Hejka, witam się z wami w kolejnym odcinku na moim kanale. I w sumie nie mam jakichś specjalnych planów co do tego filmu, chciałam wam po prostu pokazać moją szafę. Kurczę, mam problem, bo nie mogę wam pokazać całej szafy. Tak, tu mam super jeszcze rzeczy, czyli plecaczek, który jeszcze tu nie ma rozpakowanych rzeczy z kolonii i tu są jeszcze te. I tu jest jeszcze pudło z różnymi rzeczami, między innymi właśnie z włóczkami, ale to inna bajka. Lecimy sobie tu, bo tu jest ciekawie. I jak na razie to się prezentuje w ten sposób. I zobaczcie, tutaj sobie wszystko ładnie ustawione. O, je. Super, no oprócz tego tam, tego nie ustawiałam tam, nie, nie, nie. Tutaj to w ogóle położyłam tak na szybko, ale tak to prezentuje się mniej więcej tak, tak. Tego wam nie pokażę, tu wam pokażę. O, super profesjonalne, super ładne, oh yeah. Lubimy to. I jeszcze wam pokażę tutaj, na wieszakach, tutaj mam mało, mniej tych wieszaczków. Właśnie miałam dokupić sobie wieszaczki, ale nie było tych, o takich. Były takie drewniane, ale były ciemne i w trzypaku kosztowały 20 zł. Więc ja postanowiłam, że nie, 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 za tyle to ja nie kupuję. Ale właśnie tu sobie postawiłam lustro. To nie wiem, czy to jest dobry pomysł, ale tak, tu wam właśnie mam dwie rzeczy na wieszaki, dlatego że to położyłam i mój suchy szampon tam jest i mój ten... Cały czas zapominam. Żelazko w proszku. W sprayu. Tak, a tu mam jeszcze nabudki i to jest w ogóle też nowa rzecz. Też właśnie ją dostałam na urodziny mniej więcej. No trochę wcześniej, jak większość rzeczy. Ale tak, i one są też bardzo fajne, właśnie organizery. Tu jeszcze nie schowałam żadnych butów, bo nie miałam trochę czasu się tym zajmować i tak. No, ale tak mniej więcej się to prezentuje. Już czuję, że to będzie najczęstszy kadr teraz. Bo jakby, nie wiem. Bo jest mi tu wygodnie i w sumie jest lustro tutaj, więc spoko. Oh yeah. Nie wiem, nudzi mi się, mogłabym zrobić, bo mam dużo do roboty, ale nie chce mi się. Znaczy nie, może mi się nie chce, może zrobię coś. Może zrobię dalej ten koc. W sumie powinnam poczytać książki, bo mam do przeczytania Przepowiednie Błękitnej Gwiazdy, którą muszę oddać mojej przyjaciółce. Obietnicę Krzywej Gwiazdy, Ścieżkę Gwiazd.
I ten. I jeszcze ten, przeznaczenie Klanu Nieba. No i jeszcze mam do przeczytania tam, nie tak miało być, bo miałam przeczytać w roku szkolnym. Coś mi nie pykło, trudno. I coś tam jeszcze mam, tylko już nie pamiętam co, muszę sobie zerknąć. No i jeszcze mam jakieś tam dzienniki cwaniaczka niedokończone, więc sobie to dokończę. No i mam ogólnie bardzo dużo książek do przeczytania i tak nie wiem, no na pewno przepowiednie teraz będę czytała, ale jakoś teraz nie mam motywacji do czytania książek, więc jak będę miała, to się odezwę. Czasem chyba będę robiła dalej ten koc, bo trochę mi zostało, a w sumie mam teraz nowe włóczki, więc fajnie. No, fajnie. Jakoś naprawdę, jak na... Tak, to chyba mówiła, tak, powiedziałam wszystkie książki. A, jeszcze nie powiedziałam jednej książki, czyli Szkoły Latania. Taka książka. Dostałam ją na Mikołaja dawno temu, ale ona jest bardzo fajna i nie przeczytałam jej do końca. Zacznę ją czytać pewnie od początku. Tu była zakładka. Ej, tu jest zakładka, widzicie? Tyle przeczytałam, yeah. Ale była naprawdę bardzo fajna ta książka. No i chyba będę dalej ją czytać, tylko właśnie najpierw muszę skończyć Przepowiednię Błękitnej. Tak, ale na razie muszę przeczytać Przepowiednię Błękitnej Gwiazdy i w ogóle nie pokazałam wam efektu końcowego, ale tak się prezentuje właśnie ta pierwsza półeczka z wojaczkami. Na pewno tu coś jeszcze dojdzie. Właśnie na razie tutaj to stało. W sumie może właśnie tu sobie coś muszę zrobić. Może właśnie wydrukuję te takie figurki do robienia. I tak, tu są kolejne kwiatki i tu też jest kwiatek, bo wszędzie są kwiatki, bo mój tata, to już chyba wam mówiłam, że przyniósł mi 17 kwiatków do pokoju i one zwiędły, mimo iż były podlewane, więc to jest oskamowane. Ale tak, tu mam pozostałe książki. Chciałam je ułożyć jakoś kolorystycznie i tu są niebieskie, przedfioletowe, tu są zielono-czarne i tu są czarne, brązowe i tak dalej. Aż do czerwonego i tu różowy. Coś mi nie wyszło, tak, ale tutaj mam kwiatek, tu mam jedną statuetkę i tu mam pozostałe trzy i tu mam jeszcze jakieś większe książki, w tym nuty i tak. I w sumie tyle mam ogarnięte, bo tutaj mam nieogarnięte jeszcze, więc super. A więc ja się chyba biorę za robienie tego koca. Ale w sumie najpierw mogę wam pokazać moje łóżko. Moje super łóżko prezentuje się w ten sposób. I nie wiem jak wy, ale jak wam, ale mi się strasznie ta poduszka podoba, ta Love. Ona dodaje takiego... Ona tu dodaje tego czegoś, że to wygląda już tak przytulnie. Ogólnie ten koc jest tak jakoś poruszony i jakieś te poduszki są zmutowane, ale nieważne. Muszę tutaj to jeszcze sobie ułożyć inaczej. Coś wymyślę jeszcze, żeby to ładnie było. Ale na razie jest tak, też jest ładnie moim zdaniem i gites. Fajnie. Dobra, ułożyłam to sobie mniej więcej tak, nie wiem.
To jakoś dziwnie to jakoś się ułożyła. Dobra, nieważne. Na pewno jest już przytulniej niż było. Jakoś w kamerze to wygląda jakoś gorzej, ale to na żywo wygląda ładnie bardzo. I tutaj będzie właśnie jeszcze ten koc i to będzie taki super efekt TV. Oh yeah. Z tej perspektywy wygląda bardzo ładnie, no przyznacie, że z tej perspektywy wygląda tak aesthetic. Oh jest, dobra. Ja idę robić ten koc. Witam się z Wami kolejnego dnia, mamy niedzielę. Ogólnie jest już trochę późno, znaczy może nie późno, jest godzina 17, więc już popołudnie. W sumie nie wiem, co mam więcej Wam powiedzieć, bo tak naprawdę przez cały dzień nic się specjalnego nie działo. Byłam tam na dworze z psami, trochę poszydełkowałam, poczytałam i tak naprawdę tyle. Ale skończyłam robić prezent dla mojej przyjaciółki i teraz go Wam pokazuję. A więc to wszystko prezentuje się w następujący sposób. Tą zakładkę już Wam pokazywałam i to bubble tea, ale właśnie dzisiaj zrobiłam taką jej laurkę. Tu nie ma życzeń z tyłu, ale może jeszcze dopiszę, chociaż nie wiem, bo tutaj bardzo to przełożyło. Ale tak, tutaj mamy właśnie życzą, tu mamy właśnie laurkę i tutaj jeszcze jej zrobiłam własnoręcznie bransoletkę. Zapomniałam słowa. Znowu mi się często właśnie zdarza, że zapominam słowa. A tak się ona prezentuje na ręce. Myślę, że spoko, zwłaszcza że pierwszy raz robiłam tego typu bransoletkę, taką koralikową, to myślę, że naprawdę fajnie mi ona wyszła. I w sumie nie wiem, dlaczego tak wyszło, że zaczęłam robić tą, bo w planach było, że zrobię inną bransoletkę, bardziej taką plecioną, jaką już robiłam. Ale nie wiem, coś mi nagle w główce przeskoczyło, że postanowiłam, że zrobię taką i naprawdę myślę, że wyszła mi całkiem, całkiem spoko. Witam Was kolejnego dnia. Mamy tą poniedziałek. Jak widzicie, ja już jestem gotowa prawie, oprócz warkoczyków. Warkocze sobie oczywiście zdejmuję. Może zrobią mi się fale, może, nie wiem. Zobaczymy, jak mi wyjdą one. Jak nie, to trudno, jak wyjdą, to spoko. Boję się, że właśnie po tej stronie będą dobre, a po tej nie, ale dobra, nieważne, to się nie liczy. Teraz muszę się ogarnąć, bo mam pół godziny do wyjścia. Wiem, piękny kadr, ale ogólnie ja tu muszę wziąć sobie mgiełkę. I ogólnie tu leży skicu. Ja nie mogę go przesunąć, więc będę o taką musiała się wychylać po każdą rzecz, ale okej. Bierzemy sobie mgiełkę. Tak, to. I super.
O, przestraszył się. Nie dziwię się też, gdybym była psem, to bym się przestraszyła. Ale tak. Bardzo dużo mi schodzi na jedno. Ale no, mam nadzieję, że będzie spoko. Jest spoko ogólnie. Teraz dalej taką oto balsam do ust, ale ja używam go nie tylko do ust. On jest bardzo fajny, dostaliśmy go na gwiazdkę, on pachnie taką wanilią. Tak, super. <laughs> Tak, dobra. I teraz jeszcze ostatnia rzecz, czyli krem do rąk. O taki z Ozundo. Bardzo go lubię. I właśnie jak to już zrobię, to już tak naprawdę mam gotowe wszystko. Już nie mam nic do roboty. I w sumie nie wiem, no muszę się jeszcze spakować, ale to za sekundkę. I w sumie fajnie by było posprzątać, ale nie wiem, czy już zdążę. A, mogę Wam pokazać jeszcze, w co pakuję ten prezent dla mojej przyjaciółki. A więc ja pakuję ten prezent w taką oto, torebkę. Jeju, czemu ja słów zapominam? Ja cały czas słów zapominam. Ja nie wiem, coś mi się stało z mózgiem, ale wiecie, to się wydaje, że to dla chłopców i w ogóle, ale moja przyjaciółka jest fanem pewnego serialu, pewnego filmu, coś takiego. No i właśnie on jest związany z piłką nożną. Możecie zgadywać w komentarzach, o jaki film, serial, bajkę mi chodzi. Nie wiem, jak to nazwać. No i właśnie tam jest dużo związanego z piłką, więc postanowiłam, że taka torebka będzie no bardzo super nawiązaniem. No i tu właśnie pakuję już rzeczy. Wam pokażę, jaką biżuterię biorę tak na szybko, a więc biorę taką oto bransoletkę, taką bransoletkę i taką bransoletkę. To moja bransoletka w ogóle od przyjaciółki. Tu mam jeszcze mój naszyjnik. Chciałam wziąć jeszcze jedną bransoletkę, którą mam z moją bestii, ale ja ją gdzieś zgubiłam. Jest mi z tego powodu bardzo, bardzo przykro, ale no nie wiem, gdzie ona jest. Muszę ją poszukać, ale no po prostu nie mogę jej nigdzie znaleźć. I w tym jest największa moja zagwozdka i największy mój problem. Mam tu jeszcze właśnie ten naszyjnik, ale o nim już chyba mówiłam. A teraz już się Muszę zbierać, bo zostało mi naprawdę bardzo, bardzo mało czasu. Ogólnie już muszę się troszkę spieszyć, bo mam 4 minuty. Ale zdążę na spokojnie. Powinnam zdążyć, tak się prezentuje mój estetyczny look. Ja wziąłam jeszcze mgiełkę na wszelki wypadek, bo może się przydać. Może, ale nie wiem. No cóż, spoko wygląda nawet. Chociaż w tym świetle to tragedia. Mamy już wieczór. Ja właśnie skończyłam nagrywać Clean With Me. Jeszcze jutro będę dogrywała takie sceny jak na przykład mycie podłogi, czy odkurzanie, zmiatanie, ponieważ dzisiaj już tego nie zrobię, bo po prostu już się zaczyna cisza nocna i zarówno dla moich domowników, jak i ludzi mieszkających wokół nie byłoby to zbyt przyjemne doświadczenie. Więc nagram to jutro. I właśnie teraz mam porządek w pokoju wreszcie, ja po prostu super. No i właśnie też szukam jakichś ładnych kadrów i to chyba będzie jeden z tych, kiedy tu zrobi się więcej rzeczy. Ogólnie tutaj jest moja ładowarka do telefonu, która trochę tutaj nie wygląda ładnie, ale na razie ta tablica wygląda mega ładnie i mega mi się podoba. Więc będę szukała nowych kadrów, na pewno jutro też zamierzam posprzątać trochę w szafie. Bardziej rzeczy typu poprasować, też może jakiś się pozbyć, też na pewno pościerać tam kurze czy coś, zorganizować jakoś to jeszcze. No i muszę zająć się butami, bo buty to po prostu inna bajka totalnie. Ale już pomijmy to, chciałabym Wam też pokazać, co kupiłam, ponieważ byłyśmy dzisiaj z moimi koleżankami, przyjaciółkami w galerii znowu, ale tym razem już Wam chyba to mówiłam, że byłam na urodzinach mojej przyjaciółki w kinie na Garfieldzie, był bardzo fajny, polecam. No i właśnie kupiłam sobie jedną rzecz. No, to jest tylko jedną rzecz, ale kupiłam sobie taką oto świeczkę. Kosztowała ona 10 zł, jest ona z tego sklepu. No i tak, bardzo ładnie pachnie i pięknie pachnie. I nawet nie musiałam jej zapalać, a już tu w pokoju trochę ten zapach jej się unosi. Na Clean With Me zobaczycie też, gdzie ona będzie stała, aczkolwiek Wam już teraz pokażę, będziecie VIP goście, przedpremierowo będziecie to widzieli, yeah. No, tutaj mam moją super piękną półeczkę, która nie jest jeszcze dokończona. No i tutaj właśnie mamy moją super po prostu świeczuszkę. Muszę to zdjąć, ale na razie się troszkę boję o ten knot, bo ona była w tej torbie.
No i troszkę bałam się, że się zgniecie. Na szczęście bardzo się nie zgniotła. Ale no i to chyba uratowało w ogóle ten knot, że on dalej żyje, więc na razie go tu zostawiam. W sumie to czekałam, ażeby to nagrać i żeby móc go już zdjąć. Ale tak, super, polecam. Ogólnie tutaj już nie ma tych kwiatków, bo one zostały już zabrane, bo one były totalnie wyschnięte. No i teraz tutaj mam swoje super puchary i inne rzeczy. Tak, super moje puchary, statuetki. Tak, super. No i tu moje łóżeczko, które wygląda już dużo lepiej. Chociaż nie wiem, w kamerze wygląda jakoś dziwnie. Aha, bo po prostu, no tak to wygląda normalnie na żywo i po prostu tu było takie oddalenie jakieś chore. I może to dlatego, ale tak, tak to mniej więcej wygląda. Bardzo mi się podoba. Tu jeszcze będzie oczywiście mój super koc, który skończę za miliard lat, ale tak. No i tutaj jeszcze sobie położyłam ten fotel. Myślę, że spoko. Tutaj jest super to, tak. Ogólnie mój pokój wygląda już lepiej. To jest mój super statyw po prostu. Oh yeah. On bardzo mi się przydaje. Bardzo dziękuję mojemu tacie, że mi go użyczył. No i tutaj mamy jeszcze okienko. Oh yeah. To nie wiem, gdzieś będę musiała zabrać. Pewnie na tamtą półkę. Ale to jutro. Mi się już dzisiaj nie chce i dzisiaj tak naprawdę nie wiem. Chyba dokończę montować odcinki i tyle. Poczytam sobie książkę. Nie wiem, coś w ten deseń zrobię. W sumie jest już późno i powinnam się powoli kłaść spać. A czy ja właśnie pościeliłam sobie łóżko dopiero? Możliwe. Babu, co ty chcesz? No, przyszła do mnie i tak sobie siedzi tutaj. Stoi. I ogonkiem merda. Albo i nie. No, jakoś taka smutna Fisiunia. Smutna Sunia? No smutna, no. Nie wiem, czemu Fisia jest smutna. Ja nie lubię, jak Fisia jest smutna. Fisia chce coś dobrego, co? No, ale dostałaś już jedzenie. Gdzieś są smaczki, ale nie wiem gdzie. Może i dam. Bo wczoraj kupiłam smaczki mojej Fisi i mojemu kicowi. Tak, ale jakaś smutna w sumie. Fisiu, ty się chyba na mnie nie obraziłaś, nie? Nie obraziłaś się? Nie? Na pewno? No co jest, Sundzia? Jakaś smutna Fisiunia. Zaraz jej się humor poprawi, jak dam jej coś do jedzenia. Smaczki otwarte, Fisia szczęśliwa!
Tak, chcesz smaczki? Smaczki chcesz? No muszę otworzyć, czekaj. Jaka słodzinka, widzicie? No, ale niegrzeczna, nie wolno skakać. Siad, siad. Brawo! <laughs> Widzicie, jak się cieszy? Tak, jak kobieta jest zła, to trzeba jej dać jedzenia, to już będzie szczęśliwa, tak? Tak, będzie szczęśliwa. Będzie szczęśliwa, Sunia. I szuka więcej. Nie dam ci więcej. Nie dam ci więcej. Nie. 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 Gdzieś ty włazisz? Gdzie ty włazisz? Nie ma więcej. Nie. Nie ma. Ale ładny kadr. Ogólnie właśnie nagrywam Clean With Me, ale właśnie znalazłam bardzo ładne miejsce. Jakby widzicie, o jakiej porze ja to nagrywam. Powinnam w ogóle zasłonić te... Co? A. Powinnam zasłonić te firanki, bo już jest późno. Ale tak, nagrywam właśnie Clean With Me, a raczej kończę to grywać. Właśnie wróciłam ogólnie od babci, nic nie nagrywałam. No ale tak, było bardzo fajnie. Jutro idę na badania i nie wiem, muszę być na czczo. Coś mi się to nie widzi, więc może być bardzo fajnie. Cały czas mam manię poprawiania włosów, ale tak, tutaj w tym świetle wyglądam ładnie, bo nie wiem czemu, ale jak patrzyłam po całym pokoju, to wszędzie wyglądam jakoś dziwnie, jakoś mam fioletową twarz normalnie. Ale to jest chyba kwestia światła i tego, że nagrywam to o 21, ale już pomimo ten fakt, teraz będę zamiatała i również nagrywała to do super mojego Clean With Me, które zobaczycie nie wiem kiedy, bo nie wiem. Jutro chciałam dodać... Dzisiaj jest wtorek, tak? Tak, dzisiaj jest wtorek. Jutro chciałam dodać drugą część spakowania się i nie wiem, jak to wyjdzie, bo mam pół zmontowane, więc super, ale tak, polecam. Mamy czwartek i ja już Wam z tego miejsca chciałabym bardzo podziękować za oglądanie, zaprosić na mojego Pinteresta i TikToka, tak, założyłam TikToka, wszędzie nazywa się oczywiście Markapsiarka. Ja właśnie akurat wróciłam do domu, ale właśnie chciałabym Wam podziękować za oglądanie. Dalej bym ciągnęła ten filmik pewnie, ale po prostu już byłoby za dużo materiału i znowu musiałabym rozbić na dwa oddzielne filmy, tak jak było z pakowaniem. Dlatego dziękuję Wam bardzo serdecznie i do zobaczenia w następnym odcinku.